Święto Objawienia Pańskiego, uroczystość Epifanii, jest najstarszym świętem, które ustanowił Kościół w swej historii. We wczesnym chrześcijaństwie obchodzono kilka wydarzeń jednocześnie, a dopiero pod koniec IV wieku zaczęto obchodzić Objawienie Pańskie odrębnie od Bożego Narodzenia. Ustanowiono je na 6 stycznia i tego dnia rozpamiętywano sens objawienia się Boga ludom pogańskim, które reprezentowane były przez mędrców ze wschodu. W Polsce uroczystość Trzech Króli była jednym z najważniejszych świąt kościelnych i jednocześnie dniem wolnym od pracy. Jednak w 1960 roku władze komunistyczne zlikwidowały je ustawowo. Dopiero w 2011 roku dzień 6 stycznia stał się ponownie dniem wolnym. I tak jest do dziś. W tym roku Orszak Trzech Króli wyrazi prawdy o narodzeniu Zbawiciela słowami naszych najwybitniejszych poetów i wieszczów, podpowiadających nam, jak przeżywać osobistą relację z Bogiem. Pragniemy wyrazić Bogu wdzięczność za możliwość pełnego świętowania tej pięknej uroczystości, za wiele otrzymanych od Niego darów i łask, za dobro, które się dzieje wokół nas, za trudności, z którymi musimy sobie radzić, za ludzi, których spotykamy na naszej drodze. Za to wszystko, co traktujemy, jakby nam się należało, a co jest darem Boga dla nas. Za wszystko Panu dzięki oddawajmy. Święty Józef i Maryja, mając pod sercem Zbawiciela, wyruszają w podróż. Maryja jest bardzo utrudzona, ale w podróży pomoże im osiołek. Czego życzyć osiołkowi z uważnymi oczami ze stajenki betlejemskiej? Życzymy mu, żeby nie był zawsze szary, żeby był czasem łaciaty, żeby osiołek nie był stale uparty jak osiołek.
Osiołku dobry, stróżu mój, Herodów się nie boję, bo mogę liczyć, kiedy źle, na cztery nogi twoje. Potrafisz służyć dzień i noc, jak trzeba, to uciekać, w butelkę nabić królów złych i uchem się uśmiechać.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Od Boga poczynajmy, Bóg początkiem wszemu, a początku zaś nie masz ani końca Jemu. Tenże i niebo natknął gwiazdami ślicznymi, aby ludziom znaczyły czasy biegi swymi. Kto władnie niebem, kto gwiazdami rządzi, że się z nich żadna nigdy nie obłądzi.
Wesołą nowinę, bracia, słuchajcie, niebieską dziecinę ze mną witajcie. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
Wieczorna gwiazdo, której na okrągłym niebie ogień nad ziemią gore okrutniejszy ciebie.
Bogu chwałę wznoszą na wysokości, pokój ludziom głoszą duchy światłości. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Królowie na wschodzie już to poznali i w judzkim narodzie szukać jechali.
Chcę biec, lecz kiedy na blask gwiazdy wnidę, gwiazdy mnie drwiące pytają, gdzie idę?
Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli.
O, gwiazdy zimne!
Jak miła ta nowina, mów, gdzie jest ta dziecina, byśmy tam pobieżeli i ujrzeli. Znaleźli to dziecię i matkę Jego. Tam idźcie, znajdziecie Syna Bożego. Jak miła ta nowina, już wiemy, gdzie dziecina. Wszyscy tam pobierzemy i ujrzymy. Jak miła ta nowina, już wiemy, gdzie dziecina. Wszyscy tam pobieżymy i ujrzymy. Jak miła ta nowina, już wiemy, gdzie dziecina. Wszyscy tam pobierzemy i ujrzymy.
Skąd pierwsze gwiazdy na niebie zaświecą, tam pójdę, aż za ciemnych skał krawędzie.
Jak miła ta nowina, już wiemy, gdzie dziecina. Wszyscy tam pobieżymy i ujrzymy. Mędrcy świata, monarchowie, gdzie spiesznie dążycie? Powiedzcież nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Mędrcy świata, złość okrutna dziecię prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą.
Gdy zaś Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali:
Stają z połem, niosą Panu dary.
Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon.
Przed Jezusem biją czołem, składają ofiary. Trzykroć szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości? Cóż my damy, kto nam powie, pałając z miłości?
Król Kacper składa w darze kadzidło, symbol boskości.
Panie, dzięki Tobie, bom szczęśliwy.
Król Baltazar składa mirrę, zapowiedź męczeńskiej śmierci.
Wieczne, wieczne dziękowanie.
Król Melchior ofiarowuje Jezuskowi złoto, symbol władzy królewskiej.
Dzięki wszystkim i wszystkiemu. Zapada cichy mrok. Najpierwsza z gwiazd lśni już nad bielą naszych siół i miast.
Błogosławiony roków, miesiąc i niedziela, i dzień ów, i dnia cząstka, i owa godzina, i chwila, i to miejsce.
Kiedy aniołów chór do waszych wrót zapuka cicho, mówiąc: stał się cud. Człowiek jest jako piękny Boży wzór.
I zgromadzą się włodarze z kosami na roli, bo się w sercach w śnie pokaże człowiek dobrej woli.
Miłość się rodzi, miłość w żłobie leży. Patrzcie, słoneczne otwiera oczęta, na wargach uśmiech wypoczywa świeży i pełen woni, jak łąka nieścięta.
Kolendy przecudowne w nadziemskie płyną raje, a w środku tego orszaku sam Chrystus biały staje.
Leżał, wziąwszy człecze ciało. Jakże wtedy nieskończenie rajskich sfer uweselenie głąb jej duszy przejmowało.
Drodzy mieszkańcy gminy Siennica, na ten nowy rok życzymy Wam dużo zdrowia oraz optymizmu, który pozwoli stawić czoła najtrudniejszym wyzwaniom współczesnych czasów. Postarajmy się dostrzegać wokół siebie więcej dobra i dzielić je między siebie, bo tylko wtedy ono się pomnoży i umili nam życie. Na różne sposoby starajmy się utrzymywać nasze więzi i wzajemnie wspierać, a wszystko stanie się łatwiejsze. Szczęśliwego nowego roku!
I to chwili to się żali, jednak mu się tam kłania.
Szanowni Państwo, rzeczywistość stawiała i zawsze będzie przed nami stawiać wielkie wyzwania. I nie jest ważne jakie, ale w jaki sposób potrafimy im sprostać. Przykro nam, że w tegorocznym orszaku nie możemy wspólnie się spotkać na ulicach Siennicy. Ale niezmiernie cieszy fakt, że możemy gościć na ekranach w Waszych domach, by świętować objawienie Pańskie i zachęcić do wspólnego kolędowania.
Łaska Twa święta niechaj będzie z nami, bo nic dobrego nie uczynim sami. Mnóż w nas nadzieję, przyspórz prawej wiary, niech uważamy Twe prawdziwe dary.
Wracają tłumnie weselne orszaki, zagrali grajki, grzmią liczne wystrzały i pochodniami świecili kozaki. Noc księżycowa, widna jak dzień biały.
Wierzysz, że się Bóg zrodził w betlejemskim żłobie, lecz biada ci, jeżeli nie zrodził się w tobie.
Orszak Trzech Króli dotarł do naszej świątyni, do żłóbka betlejemskiego. Można by powiedzieć, że do celu ta droga nie była łatwa. Trzej królowie musieli się natrudzić. Myśleli, że nowonarodzony król żydowski urodzi się w Jerozolimie, w pałacu, w luksusie. Jednak po rozpoznaniu, po spytaniu się kapłanów żydowskich i uczonych w piśmie, dotarli do Betlejem. Jakżeż było ich wielkie zdziwienie, gdy zobaczyli to Boże Dziecię leżące na sianie w obecności biednych rodziców, pastuszków. Jak musieli być zdziwieni tym faktem, ale w tym momencie uświadomili sobie, że Bóg narodził się w człowieku, stał się jednym z nas, przyjął naszą ludzką naturę. Bóg i człowiek.
I to również jest przesłanie tej uroczystości Epifanii, Objawienia Pańskiego. Bóg przyszedł do nas, do wszystkich ludzi. Królowie ofiarowali Mu dary. A co możemy my ofiarować Bożemu Dziecięciu, Jezusowi Chrystusowi, naszemu Królowi i Panu? Możemy ofiarować naszą miłość, nasze dobre chrześcijańskie życie. Możemy ofiarować to wszystko, co służy drugiemu człowiekowi. I tej Bożej obecności w tym nowym roku pańskim, który rozpoczęliśmy, wszystkim życzę, by wszelkie działania, nasz trud, nasze radości, smutki, to wszystko, co przeżywamy niemal każdego dnia, ofiarowali Bożemu Dziecięciu, a ono niech wyciągnie swoją rękę i nam błogosławi, naszej ojczyźnie, naszej gminie, parafii, każdemu z nas. I tego z całego serca wszystkim życzę. Szczęść Boże.
Bóg się rodzi, Pan niebios obnażony. Ogień krzemień, blask ciemnieje, ma granice nieskończone. Wskarcony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosą dary Panu w dłoni, mirrę, kadzidło i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą. W dobrych radach, dobrym bycie, wspieraj siłę swą siłą. Dodaj sił.
Majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Raduj się ziemio, rodzi się Bóg, Słowo ciałem się staje. Raduj się niebo, rodzi się Bóg, Król Wszechświata nadchodzi. Raduj się ziemio, rodzi się Bóg, Słowo ciałem się staje. Raduj się niebo, rodzi się Bóg, Król Wszechświata nadchodzi. Raduj się ziemio, rodzi się Bóg, Słowo ciałem się staje. Raduj się niebo, rodzi się Bóg, Król Wszechświata nadchodzi. Raduj się ziemio, rodzi się Bóg, Słowo ciałem się staje. Raduj się niebo, rodzi się Bóg, Król Wszechświata nadchodzi.